Siema widzowie, mamy tutaj dzisiaj paczkę. Otwieramy. Ło, folia bąbelkowa. I uwaga. Zobaczcie, co my tutaj mamy. Jeszcze w folii pięknie zapakowane. I mamy paczki. Teraz wyciągniemy. I uwaga. Lecimy. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, tutaj to paragon, dziewiąta, no i dziesiąta. 10 paczek. Wywalę to tutaj gdzieś. O, dobra. No i mamy 10 paczek Top Class. Rozłożymy sobie je tak. O. No i dobra. Dzisiaj otworzymy sobie 5. A 5 na kolejny film będzie. No to dobra, losujemy tak. T, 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 no i T. Dobra. Czyli weźmiemy 5 tu i 5 tu, żeby było na osobne filmiki też będziemy sobie nagrywać. Zobaczcie, jak dużo tutaj. Pięknie. Także to odkładamy na bok. A dzisiaj otworzymy sobie te 5. Dobra. Tutaj mam figurkę taką z Holandii. Dropnąłem. No i Ronaldo już z Topsa. Z Euro. Ale dobra, teraz lecimy. Otwieramy pierwszą paczkę. No i dobra. Zobaczmy, co my tutaj w ogóle tak mamy. No i dobra. 135 specjalnych kart, 135 bazowych, 27 Electric, 18 Max Power, 18 Winnerów, 18 Rainbow Master, 18 Magic Mix, 15 Masterclass, 12 Net Sensation, 8 Unbeatable, przepraszam, i Poor Football. Będziemy polować na te Unbeatable i Poor Football. To są najlepsze chyba. No i dobra, lecimy z pierwszą.
Staram się tutaj nie patrzeć. Będziemy lecieć tutaj od tej strony. No i dobra. Mamy Füllkrug. I już pierwsza karta Unbeatable! W pierwszej paczce Mbappe Unbeatable. Niesamowity traf. Pierwsza paczka Mbappe. Super. Naprawdę, jak, no właśnie miałem tak mówić, że jak odda, to może kupię album, ale na razie to super. Zobaczcie, Unbeatable Mbappe. Naprawdę super. Nawet ją sobie tutaj damy. O. Będzie nam ładnie się błyszczeć. Mamy tutaj już, widzimy, Füllkrug był jeszcze. Dobra, lecimy dalej. Mamy Electric, Dumfries, Master Class. Znaczy nie Master Class, tylko Rainbow Master, przepraszam. No, Rodrigo, pierwszy raz otwieram. Max Power, Sule. Tu już mamy bazówki, to będzie Kim Min-jae. Jakiś Shade, nie wiem, czy dobrze wymawiam. I Bowen. No, pierwsza paczka naprawdę bardzo fajnie nam się trafiła. Będziemy sobie tutaj może takie osobne kupeczki robić. O, poczekajcie, widzowie. Chwilę tutaj zrobię. O, tak. Pyk, pyk. I bazówki tutaj. Dobra. Kolejna paczka będzie. No jak na razie widzicie tutaj, mówiłem, że będziemy polować na te Unbeatable. No i już Unbeatable mamy. Mbappe, no jestem zadowolony bardzo. Kupiłem jedną za 4 zł, więc kupiłem bardzo tanio. I uwaga, że będziemy sobie tak od tyłu je wyciągać. To będzie tak fajnie, uwaga. Mamy pierwsza od tyłu, to będzie... O, Lautaro Martinez. Zobaczcie może jeszcze, jak z tyłu wyglądają te karty. Pięknie, naprawdę. Czekajcie, zobaczmy tutaj. Tu free jest z tyłu, no też ładnie. Tu Master nasz. Rodrigo z tyłu bardzo ładnie. I Max Power. Też fajnie, bardzo fajnie. Podoba mi się. A zobaczmy, jak z tyłu wygląda Kylian. Recordman. Trzecie miejsce top scorer in the France, czyli trzeci najlepszy strzelec we Francji. Okej. No, bardzo ładnie. Mbappe. Super. No, lubię Mbappe, teraz w Realu. Zawodnik, no, super. Już lecimy od tyłu. No, Lautaro już mówiłem. Teraz leci Henderson. Fajnie.
Mamy tutaj Kimmicha. I dobra, i teraz będą karty już takie bardziej specjalne. Także lecimy. Pierwsza. Winner, Courtois. Pięknie, zobaczmy jak z tyłu. Z tyłu pięknie, też super. Naprawdę, podobają mi się te karty. O, weźmiemy może je inaczej. O, tak. Uwaga, kolejna. Max Power. Też Sule. Powtórka. Christensen. Jako karta bazowa. O. Udogie i Electric. Mamy Udogie New Sensation. Bardzo ładna karta. Z tyłu. No super. No i Electric. Też ładna. No podoba mi się. Zobaczmy. Tutaj. O. Kolejna. W ogóle tutaj mamy 6 zespołów najlepszych obecnie. No i 6 najlepszych reprezentacji. No super. Na razie bardzo dobrze idzie. Lecimy z kolejną saszetką. No i mamy. O, już tutaj widzę. Sommer. Jakoś takie sobie weźmiemy. O. No i mamy tutaj Mkhitaryan. Bazowa karta. Musiala. No fajnie. Dobra. Dalej mamy Thuram. No i teraz Yann Sommer. Uuu, Harry Kane. Masterclass. Wow, piękna karta. Gdzie tu były? Masterclass? Tu były. O. Electric. Raum. Magic Mix. Jeszcze tego nie miałem. I Max Power na koniec. Max Power też piękna karta. Acerbi to jest. Z Interu Mediolan. Gdzie tu były Max Powery? Tu były. O. No i następna. 2024. Na razie Mbappe najlepszy traf. <clears throat> No i mamy. Kolejna paczka. Lecimy od tyłu. Maignan! Wow, naprawdę pięknie. Tył najbardziej chyba mi się podoba, ale tu z przodu też ładnie tak. No, zrobione to jest naprawdę tak. Jeszcze te karty twarde bardzo, no. Nie jest byle co. No top class. <clears throat> Uwaga, mamy tutaj Lukę Modricia. Bazową kartę Realu Madryt. A już widzę, coś fajnego będzie. <clears throat> Berardi.
No i mamy tutaj Immobile. Wow! Masterclass. Antoine Griezmann. Gdzie one były? Tutaj. <clears throat> Thuram. Max Power. O, tutaj odwrócona. Master! Rainbow Master. Wow, Odegaard. Fajna karta, naprawdę. Super design. No i winner na końcu. Goretzka z Niemiec. I ostatnia paczka na dziś. Top Class 2024. Zobaczmy. O, Harry Maguire. <laughs> Dobra. Eder Militao z Realu Madryt. Ładnie. Locatelli. Ben White z Arsenalu. Arsenalu, przepraszam, no tak mówię. Czwórka. Dobra, następny Rainbow Master. Fajnie. Tutaj mamy Harry Maguire właśnie. O, Lamine Yamal! Wow, no naprawdę. Młody talent właśnie nam się trafił. No, moim ulubionym klubem jest Manchester United, niestety nie ma. Manchester United nie załapali się. Ale za to mamy tutaj Manchester City i to jest Rodri, winner. Bardzo ładna karta. I Electric na koniec. Nie, przepraszam, Rabiot. O. No, karty z tyłu super. No, Mbappe. Bardzo ładnie. Super. Recordman jeszcze, no. Lewe skrzydło, widzimy tu pozycję mamy. Paryż, Francja. Numer 10 tu mamy, tak. No, nawet mamy numer mamy, no, Lamine Yamal. Też bardzo fajna karta mi się trafiła, widzę. W ogóle nie mam tak dużo powtórek. Numer 27. O, mamy tutaj nawet tak. Team FC Barcelona. Występy 15, gol, asysty 1, Hiszpania 2 występy. A, bo to na 2023, dobra. Prawe skrzydło. Super, naprawdę. Bardzo ładnie. No, także dzisiaj mamy takie trafy. 4 Masterclass, 3 Winner, 4 Electric, 3 Rainbow Master, 4 Max Powery, no i 1 Magic Mix. Tak to wygląda. Niedługo będzie kolejny odcinek z tego, bo otworzymy tutaj kolejne 5. Widzimy pięknie. Może jeszcze kolejny Unbeatable wpadnie. Zobaczmy, nie wiem.
No i bazówki. No z bazówek tutaj widzę powtórek dużo nie było w ogóle. Tutaj jedna była, to był Sule. Mi się powtórzył jedynie. Ale karty bardzo oddają. No myślę, że może kupię album, ale zobaczymy. No. Także dzięki za oglądanie.